Dzień dobry, witam Was na kanale pattilifestyle. Dzisiaj pokażę Wam, co ciekawego w nadchodzących trendach. Co prawda za oknem jeszcze lato, ale już w sklepach pokazują się jesienne nowości i ja kilka perełek takich wybranych pokażę Wam w tym odcinku. Będzie piękny komplet ze spódnicą, fantastyczny zestaw z kamizelką, którą pokażę Wam, jak nosić na różne okazje, i przepiękny garnitur, który wykorzystacie na każdej uroczystości, ale także i na co dzień. Zapraszam. Jako pierwszy prezentuję Wam garnitur, najbardziej modowy, jaki widziałam do tej pory. Spójrzcie na to ramię. Przepiękna kryza z falban, która jest odpinana, czyli rzecz bardzo wielofunkcyjna. Jeśli macie jakąś uroczystość, jakąś imprezę, gdzie chcecie pokazać fajny strój, jest świetne rozwiązanie. A jeżeli potrzebujecie rzecz na co dzień, odpinacie i macie klasyczny garnitur w troszkę bardziej nowoczesnej formie. A dlaczego? Bo spójrzcie, spodnie z zaszewkami, lekko zwężone do dołu. I przy okazji Wam powiem, że tego typu zaszewki, jeżeli będziecie mierzyć takie spodnie, wybierajcie te, w których zaszewki Wam się nie rozchodzą. Wtedy oznacza to, że macie odpowiedni rozmiar takich spodni. Co do żakietu, króciutki, zapina się na dwa guziki. Akurat założyłam w wersji takiej, powiedzmy, biznesowej z białym topem. Dołożyłam do tego mokasyny, ale będą Wam tutaj pasowały szpilki i na przykład top w cekiny i wtedy możecie z powodzeniem pójść na wieczorową imprezę. Do pracy z białą koszulą. Na sportowo odpinacie na przykład kryzę, podkoszulek i trampki i wtedy macie taki sportowy, fajny, luźny strój. Marynarkę wykorzystacie czy z kryzą, czy bez, do przeróżnych stylizacji i z dżinsami, i z sukienką. Także jeżeli zastanawiacie się, czy w ogóle kupować garnitur, ja mówię Wam duże tak, bo wykorzystacie każdą z rzeczy oddzielnie lub w zależności od tego, jakie dołożycie dodatki na przeróżne okazje. A teraz pokażę Wam kolejny zestaw, tym razem ze spódnicą. Szarość, kolor tej jesieni, wchodzi bardzo mocno do naszej garderoby. Myślę, że nie jedna z Was ma w szafie z poprzednich sezonów jakieś szarości, także szybko odkopujemy, wyciągamy i będziemy nosić w tym sezonie. Długie spódnice. One w zasadzie były już przez kilka sezonów. Pamiętacie plisowanki, szerokie sukienki, maxi spódnice, ale to jest takie wydanie lat osiemdziesiątych, czyli kontrafałdy, kieszenie i mocna, mocna długość. Ten zestaw, żeby nie był nudny, zobaczcie, dołożony jest do niego przepiękna koszula w bardzo prostej formie, mocno oversize'owa, nisko wszywany rękaw, Jest szeroka. Nie jedna z Was powiedziałaby, że jest za duża i w takiej formie zupełnie Wam to nie odpowiada, ale na przykład taką koszulę pokażę Wam później w połączeniu ze spodniami i wygląda już zupełnie inaczej. W ogóle cały styl, który widzicie, mi przywodzi na myśl taką skandynawską, surową modę, gdzie tylko y, fason, ewentualnie ciekawa tkanina jest, y, nadaje cały charakter i styl ubraniu. Spójrzcie. Można by powiedzieć, że rzecz dla odważnych w całości, ale spójrzcie, jeżeli wrzucę sobie tutaj tą bluzkę tak do środka, pokazuje nam się automatycznie talia i już troszeczkę sylwetka wygląda inaczej. Pokażę Wam jeszcze tkaninę, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Zobaczcie, ona jest cała nabijana takimi delikatnymi, błyszczącymi kryształkami. I tego typu ciuch, jeżeli będziecie miały dobrej jakości, z dobrej marki, zawsze przez następne lata będzie Wam służył, bo będziecie go albo nosić w całości, albo oddzielnie. Ta spódnica świetnie będzie się nadawać do golfów, do swetrów, do yy, na przykład krótkiej skóry. Taki komplet możecie założyć do kozaków, do yy, kowbojek, do tego fajny płaszcz, czy krótki, nawet jakiś, yy, krótka jakaś kurteczka. Połączycie to na pewno z wieloma stylizacjami. Jeśli boicie się takich monochromatycznych zestawów, przełamcie to kolorem. Do szarości świetnie pasuje czerwień, pasuje róż, pasują mocne kolory, fiolety, burgundy, zielenie, ale również na przykład czerń. Jeżeli lubicie total black, to wystarczy, że dołożycie taką bluzkę w szarości właśnie z elementami czerni i będziecie zawsze klasycznie i elegancko wyglądać. Do tego biżuteria w waszym ulubionym kolorze, złocie lub srebrze i jesteście wystylizowane na piątkę. A jeśli nie lubicie garniturów, formalnych strojów, to może coś takiego. Kamizelka i szerokie spodnie. Spodnie z mocno wysokim stanem i od razu Wam zaznaczam, że tego typu spodnie wydłużają niesamowicie nogi. Jak dołożycie do tego jeszcze kilka centymetrów obcasa, ja mam tutaj takie niezbyt wysokie szpileczki, wydłużony nosek, wasze nogi będą się wydawały do nieba. Ale jeżeli chodzi o kamizelkę, zobaczcie, nie jest to taka typowa kamizelka klasyczna, ma dołożony przepiękny kwiat. Często w y, ubraniach, gdzie proponowane są takie ozdoby, są one odpinane, więc na przeróżne okazje możemy je zakładać lub ściągać. W tym momencie założony mam ten zestaw z takim zwykłym białym t-shirtem i jest to taka rzecz na tyle uniwersalna, że można wybrać się po południu na kawę, ale równie dobrze można założyć i taki zestaw do pracy. Jeżeli założymy taki, taką kamizelkę z takim kwiatem na gołe ciało, pod spód odpowiednią bieliznę, fajne buty, możemy Wykorzystać taki zestaw na wieczór. A jeżeli założymy na przykład białą, klasyczną koszulę z kołnierzykiem, będzie to świetny zestaw biznesowy, a kwiat nada nam takiego kobiecego charakteru, bo spójrzcie, całość wygląda na troszkę taką jakby z męskiej szafy. Pamiętajcie również, że tej szerokości spodnie powinny być tak długie, jak połowa waszego obcasa. Wtedy wygodnie się chodzi, nie ciągną się po ziemi, a noga wydłuża się i spodnie mają taki fajny, nonszalancki charakter. Klasyczna koszula, ale w mocnym kolorze. Tutaj akurat wybrałam seledyn, bo świetnie koresponduje z szarością. Jasne sneakersy, sportowa torebka typu worek. I spójrzcie, jak dodatki mogą zmienić charakter. Zupełnie inny styl. Szpilki, elegancka biżuteria, gołe ciało, koronki, przeźroczystości robią nam rzeczy wizytowe, a sneakersy, koszula, podkoszulek, sportowe dodatki z rzeczy eleganckiej robią nam taką na co dzień. I to właśnie lubię w ubraniach, że w zależności od tego, co dołożymy, co założymy, może to być wersja sport lub wersja deluxe elegance. A teraz wykorzystałam spodnie, które są kompletem od kamizelki i założyłam ozdobną koszulę. Ale chciałam Wam coś jeszcze powiedzieć na temat tych spodni. Jeżeli będziecie wybierały ten model z szeroką nogawką, pamiętajcie, żeby ta nogawka miała tutaj luz. To nie jest fason spodni, gdzie mogą one być obcisłe, bo wtedy źle leżą. Nie mogą być napięte tutaj w tym miejscu, w pupie i w biodrach. Tutaj wszędzie macie mieć swobodę. Od pasa do tego momentu dopasowane, a dalej proste lub nawet rozszerzane. Jeżeli będziecie miały mocno opięte, czyli za mały rozmiar, tutaj w biodrach, zobaczcie, będą Wam się brzydko układały w kroku, kieszenie będą się wtedy rozchodziły, więc dbajcie tutaj o tą część, nawet kosztem tego, że będziecie musiały na przykład wziąć taki rozmiar, który będzie dopasowany w biodrach, a szerszy w pasie i zwęzić je w pasie. Wtedy będą idealnie zgrabne. A co do koszuli. Przepiękny fason z balonowym rękawem, tkanina, którą osobiście uwielbiam, czyli haft Richelieu. Klasyczny kołnierzyk, detale, guziczki. To wszystko sprawia, że Wydawałoby się, zwyczajna koszula robi się piękna i elegancka. Ja jestem w ogóle zwolenniczką koszul o bardzo ciekawych formach, fajnych fasonach, niezwykłych, klasycznych, ponieważ tego typu koszula może zrobić Wam całą stylizację. Wystarczy, że założycie do tego proste spodnie, takie jak lubicie, czy cygaretki, czy mocno szerokie, czy wąską spódnicę, czy długą spódnicę. Zawsze taka bluzka nada charakteru całej stylizacji, więc nie bójcie się szerokich rękawów, ciekawych kołnierzy, tkanin przeźroczystości, falban. Wszystko oczywiście dobrane do Waszej figury, do Waszej sylwetki, ale fajna bluzka naprawdę potrafi zrobić robotę. A tego typu rzecz również założycie do jeansów, bo jak wiecie, jeansy przełamują nam każdą stylizację. Z każdej eleganckiej rzeczy robią taką casualową, półsportową. Ja oczywiście założyłabym do tego szerokie jeansy, sneakersy w jakimś szalonym kolorze, fajną, luźną torebkę w formie na przykład worka i już pędziłabym na spotkanie z koleżankami. A ciekawa jestem, co powiecie na ten zestaw. Koszulę pamiętacie od kompletu ze spódnicą, a spodnie zapewne od tego pięknego garnituru z kryzą. Zestawiłam to ze sobą. Wydawało się na początku, że nie będzie to do siebie pasować, bo koszula jest mocno oversize'owa, spodnie również są szerokie, ale zobaczcie, wyszło naprawdę fajnie. Tutaj bluzkę troszeczkę włożyłam z przodu, żeby pokazać kawałek talii. Spodnie podwinęłam do kostek, wtedy sylwetka wydaje się taka lżejsza i to jest bardzo fajny zabieg właśnie do wszelkiego rodzaju butów typu lordsy, typu sneakersy, jakieś półbuty w stylu męskim. Także proponuję i w jeansach, i w takich spodniach właśnie zwężanych, bardziej klasycznych. Usportawiamy je właśnie odwijając nogawkę do góry. A co do koszuli? Zobaczcie, jak zmieniła charakter. Ze spódnicą był taki ascetyczny zestaw na jakieś eleganckie wyjście, a w połączeniu z takimi luźnymi spodniami, fajnymi butami, ciekawą torebką nadaje się na wyjście na każdą okazję. Także nie bójmy się łączenia szerokiego dołu z szeroką górą. Zawsze taka stylizacja się obroni. Kombinujcie, zestawiajcie, próbujcie, bo schematy, które powielacie od lat, bo tak jak <laughs> moje klientki w przymierzalni, tego nie założę, bo to jest za nowoczesne, to jest za odważne. Nie, właśnie nie bójcie się próbować. Raz, drugi, trzeci przymierzycie, zobaczycie, że będziecie inaczej patrzeć na pewne rzeczy, a wasza szafa będzie się robiła coraz bardziej ciekawa i oryginalna. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.